Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, to jest kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Smak dziewięćdziesiątych lat. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag prasowanie, przypnę ci serduszka. E, no i zanim tutaj zacznie się wielka burza, że u tej prasy nie było w latach dziewięćdziesiątych, to zdziwię was, ale tak jak mówiłem, seria obejmuje mniej więcej lata od e, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego albo dwa tysiące. A udało mi się znaleźć modele tej prasy właśnie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, więc jeszcze się łapię w tych, e, w tym przedziale. Nie chciałem tutaj brać, e, tej Sipmy, co miałem ostatnio, bo to jednak nudno trochę było. I postanowiłem, że wezmę sobie właśnie takiego Claasa Rolanta. E, I tak, sobie trochę poszukałem, no i tak jak właśnie znalazłem, e, jeden model mi się udało właśnie znaleźć z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. E, może były starsze, może nie, nie wiem. Nie jestem w stanie tego określić. E, no. Ale lecimy sobie prasować tutaj bez problemu. Wiecie co, ja tylko sobie jeszcze coś zobaczę. E, mam nadzieję, że nie będzie mnie za cicho czasami słychać, e, w sensie za głośno gry. No ale cóż, tak bywa. O, trochę gazu mu damy. E, tutaj nie oczekuję za dużo belek, ale no może coś będzie. I tak, e, najprawdopodobniej jutro lub pojutrze wjeżdża na kanał nowa seria, tak kolejna. Ale to jest w sumie remake serii, która kiedyś była i którą bardzo lubiliście, czyli taki rolnicy z Boćkowa, tylko że lepiej wykonani, e, na innej mapie i aż w cztery osoby, więc będzie ciekawie. Ty, już jedna belka, ty, to trochę będzie tu tych belek. No. Piździet będzie belek. E, no to ja się cieszę, że będzie beleczek. Akurat fajnie, fajnie. Eee, sztos, że tak powiem. E, ogólnie to <laughs> zaraz mamy święta, bo nagrywam to trzynastego grudnia, wy chyba też to oglądacie tego dnia. E, jeszcze trochę i święta mamy, więc no naprawdę, naprawdę ciekawie. Dobra, tutaj muszę patrzeć mniej więcej do środka, jak to tam się formuje. W trzynastce chyba w prasie Sipmy było lepiej, bo e, tam e, pikanie, wiecie, włączało się chyba przy dziewięćdziesięciu procentach, a przy stu się wyłączało. I to było naprawdę sztos, bo to sygnalizowało, że tutaj musimy wyładować, co nie? O, i widzicie, takie lagi czasami muszę znosić na nagrywaniu, no ale kurczę, nie wiem czemu to jest spowodowane. To są takie potężniejsze te lagi. Ale tak jak patrzę po tych, co nagrywają, tam na przykład Mafia Solec czy coś, to właśnie też takie lagi mają. Ee, więc to coś w farmingu się chyba zepsuło, no trzeba czekać na aktualizację jakąś, może to poprawią. Oby, miejmy taką nadzieję. No bo jak nie, no to będzie trochę przykro.
Dobra. Tutaj trochę sobie cofnę. I lecimy. Właśnie to pikanie jest takie trochę oszukujące, bo ono powinno się, wiecie, wyłączyć, a ono pika przez dłuższy czas. I to jest takie mylące. No zaraz będzie jakieś pikanie. I patrzcie. A nie, dobra, mogę wyładować, zwracam honor. Mm, czekajcie, mogę wyładować, jak mam na przykład osiemdziesiąt procent? Czekaj, tu sobie wyłączę. Zobaczymy, robimy testa. Kiedy to zacznie pikać? To aż jestem ciekawy. To też sobie wyłączę. Widzicie, przy dziewięćdziesięciu? A, mogę przy dziewięćdziesięciu ośmiu już wyładowywać. To nawet spoko, to nie, to jak to zwracam honor, jak to pikanie się włącza, to już można wyładowywać. Więc fajnie, fajnie, to akurat nawet o tym nie wiedziałem zbytnio. Ale to naprawdę sztos, że tak jest. Dobra. Tak, i teraz wjeżdżamy sobie w ten pokosik. E, tutaj będzie tych bel trochę mniej, no bo to jest... To był dosłownie troszkę tego pokosu. Dobra. Wy-, wyrzucimy sobie belkę. Ale prasa naprawdę fajna pod takie maszynki, jak ja tutaj mam. W sensie, no jest troszkę większa i naprawdę się fajnie wkomponowuje. Bo jakbym miał wziąć znowu to samo Sipmę, co była wcześniej. Chyba to była Sipma. E, no to nic z tego, a znowu Sipma ta, ta taka w Polsce bardzo znana, to jest rok, e, po dwutysięcznym produkcji, więc no tutaj troszkę lipa. No ale może w następnym sezonie się, jeżeli będzie następny sezon, to właśnie może weźmiemy jakąś Sipmę czy coś tego typu. Dobra. A ogólnie czemu wziąłem tu takie duże maszyny? W sumie to dlatego, że już mi się małe przejadły, cały czas małe, cały czas małe. I dlatego też, że właśnie będziecie mieli tę nową serię, a tam będą dość takie malutkie maszynki, naprawdę takie małe, małe. <clears throat> W sumie nasze gospodarstwo będzie małe, bo gospodarstwo sąsiadów złodziei będzie troszkę większe. Ale to zobaczycie na, na dniach. Jeszcze tam kompletujemy modpack. E, No i jeżeli nam się to dzisiaj uda, to pewnie wieczorkiem sobie coś nagramy, pierwszy odcinek. O ile nie będzie żadnych problemów. A, znowu je tutaj. Ej, no bel tu będzie od ujaju ciut. Trzeba będzie zbierać w następnym odcinku. Strach się bać normalnie. E, powoli jakieś sianokosy. A, zapomniałem opuścić, ale już tam dobra, taki pasek, to tam się nic nie stanie. E, sianokosy trzeba powoli by było robić, bo tutaj bida w kraju z tym sianem. Hmm.
E, tak, powoli sobie tniemy. No teraz ogólnie na serii <laughs> będzie prowadzonych, na kanale będzie prowadzone cztery serie, a ogólnie których byłyby prowadzone jest pięć, bo od Komuny do Fortuny dru-, sezon drugi, a, znowu się zagapiłem. Od Komuny do Fortuny sezon drugi, e, Ojcowizna, Smak dziewięćdziesiątych lat i nie, no to mniej. Trzy, czy jeszcze jakie zapomniałem? Ojcowizna, Smak dziewięćdziesiątych lat, od Komuny. Nie, no to dobrze, to cztery. Teraz są prowadzone trzy, a będą prowadzone cztery. I możecie napisać, że u pięćdziesiąta seria, która tam będzie miała pięć odcinków. Ale szczerze to mi się tam ta seria mega podoba, mega sztos klimat, mapa ma. Mhm, przynajmniej dla mnie. Teksturki i wszystko sztos. E, plus też gospodarstwo mamy takie fajne, bo, bo mamy dość takie ciekawe, ale to zobaczycie na dniach. Mm. No myślę, że seria, seria się tam to przyjmie naprawdę fajnie. E, a ja nawet jeżeli nie, no to będę je nagrywał z przyjemnością, bo nawet tak do pogrania fajnie tam jest, wczoraj sobie graliśmy. Jakieś takie testowe akcje robiliśmy. I aż sztos. Mm. Dobra. Ile tutaj? Jeszcze to i z powrotem. Tamto i z powrotem. To akurat przy gospodarstwie sobie wyjadę i będę miał skończone. E, no i myślę, że wtedy skończymy też odcinek, bo tutaj zbierać to w dzisiejszym odcinku się nie podejmuję tego. Za dużo roboty. Ej, fajnie jest to, że można sobie wywalić tę belkę zanim jest sto procent, bo to naprawdę jest przyjemne. Jak słyszycie te pikanie, może, jak słyszycie te pikanie, możecie od razu wstawać i wywalać, a nie musicie tak jakby dobijać. Po prostu. Dobra. Tutaj jak wjadę, to na pewno się zapcha. E. W klasie to tam podbierak. Podbierak jest ten dobry, się nie zapcha. E, tak się w sumie zastanawiam, czy takie w realu widziałem, ale chyba nie. Chyba trochę nowsze widziałem. A nie, widziałem i tako. E, kurczę, no widzicie, dalej się zagapiam. Tak muszę się przyzwyczaić do tego. Ale tak. E, Ojcowizna też powinna być na dniach. Teraz będę się starał wrzucać co... co dwa dni te odcinki przynajmniej, a może codziennie, zobaczymy. Mm, I będzie najprawdopodobniej e, dzień Ojcowizna, dzień e, Smak dziewięćdziesiątych lat i dzień ta nowa seria. E, jak już wyjdzie do tego, o.
No i tak zobaczymy. Jeżeli by się to przyjęło, to myślę, że fajnie. No chyba, że będziecie mnie mega chcieli tą e, serię z... która wyjdzie, która będzie nowa i będziecie wbijać pod każdym filmem, nie wiem, po pięćset łapek, to myślę, że nawet codziennie bym był w stanie nagrywać na początku. E, bo potem to nie, bo potem byśmy się musieli do odcinków przygotowywać bardziej. Bo tak to... Ale w sumie zobaczymy, w sumie nie, w modpack w sumie będziemy mieli chyba i tak na cały sezon. Więc no zobaczymy. Też mamy kilka ciekawych tam pomysłów takich stricte roleplayowych, bo to taka trochę seria roleplay będzie, bez jakiegoś zbytniego rozwoju, tak żeby sobie pograć. Ale to zobaczycie niebawem. Dobra. I lecimy dalej. No belek trochę tutaj jest. Lawetę myślę, że ściągnę stąd. Beleczek. Zaraz będzie pikać, czy nie? Się wsłuchałem w to pikanie. To na razie nie pika. Dobra. Teraz się wyczyliłem, tylko jeszcze muszę pamiętać, żeby najpierw zahamować, dopiero potem otwierać. Ale dobra. No, prasko naprawdę fajne, muszę na jakąś inną serię wziąć. To jest naprawdę sztos. Sztosiwa. O, może na ten. Może w, na nasze Od Komuny do Fortuny. Też będę chciał wrócić na Od Komuny do Fortuny właśnie, bo będę chciał tam potestować precyzyjne rolnictwo. Yy, I tak dalej. Ale to też nie wiem dokładnie kiedy. Myślę, że jak skończę Smak dziewięćdziesiątych lat, to właśnie wróci Od Komuny do Fortuny. A główną serią będzie oczywiście Ojcowizna. Jest to taka seria, która, na którą teraz chcę się sfokusować, skupić. I właśnie na Od Komuny do Fortuny bym sobie przetestował bardziej te precyzyjne rolnictwo. Bo mniej więcej patrzyłem, na czym to tam polega, ale... Ale jakoś... E, jakoś nie za, nie za długo. I może jakbym sobie to przetestował na tym Od Komuny do Fortuny, jak to właśnie, czy to fajnie działa, jak to tam jest uwarunkowane, czy to ma naprawdę realny wpływ na te plony. Jeżeli tak i jeżeli by mi to z Season współgrywało się, to, to jestem to w stanie wziąć na właśnie Ojcowiznę, bo naprawdę tam też by to było spoko, bo wiecie, na początku byłem takim dziadygą, który, którego nie stać na te próbki glebowe i by nie wiedział, walił te nawozy na, na ten, na ślepo, a później byśmy się bardziej rozwijali, bo będę się tam chciał powoli, ale będę się chciał tam rozwijać. To byśmy sobie na przykład dokupili sprzęt do tej analizy glebowej.
Ale tak, właśnie ojcowizna to ma być taka od komuny do fortuny, tylko że tam mam się mega wolno rozwijać, bo od komuny do fortuny widzicie już tam mam, nie wiem, trzydziesty odcinek, a mam te maszynki nawet fajne. A tutaj zaraz będę miał chyba dziesiąty czy dziewiąty, a <laughs> dalej jeżdżę sześćdziesiątką i dalej pierwszego sezonu nie skończyłem. Ale akurat sezony to zawsze u mnie długo trwają. Dobra, tutaj sobie wyłączymy. Nie ma co tutaj się zbytnio rozwodzić. Wysiadamy sobie z ciągnika. Ja idę na kawkę do domu, a z wami się żegnam. Do następnego odcinka. Cześć, pa, siema. Elo.